No cześć kochani, ja mam na imię Iza. Przygotowałam dzisiaj dla Was zestaw ćwiczeń na pośladki. Na pewno wiele z Was narzeka na bolący tyłek od siedzenia w domu, dlatego myślę, że takie ekspres pośladki będą dla Was w sam raz. Już mówię, czego będziemy potrzebować. Dwóch zgrzewek wody jako obciążenia oraz minibandów, jakiś większy oraz mniejsze obciążenie. Jeżeli ktoś w ogóle nie ma, nie przejmować się, nie są niezbędne, ale jeżeli ktoś ma, to polecam wykorzystać. W zależności od ćwiczenia będę też mówić, który opór lepiej wykorzystać. Zaczniemy sobie krótką rozgrzewką, a będziemy ćwiczyć w systemie trójek. 3 ćwiczenia, każde przez 20 sekund, bez przerwy. Po każdej trójce 20 sekund przerwy, tak 3 obwody i takich trójek również będą 3. Zapraszam do wspólnego treningu. Dobra, to lecimy z rozgrzewką. Zaczynamy sobie skipem A. Kolana wysoko. Potem przechodzimy do C. Teraz pajace. Szybko, szybko. Zatrzymaj w rozkroku. Naprzemienne skłony tułowia. Proste plecy. Teraz dynamicznie każdy. 10 przysiadów z wyskokiem. I 4, i 5, i 6, 7, 8, 9, 10. Teraz 10 padnij do podporu. Również z wyskokiem. 8, 9 i 10. Teraz przenosimy ciężar ciała z jednej strony na drugą. Ok. Krążenia ramion w przód i w tył.
Robimy wykrok. Dłonie ustawiamy obok stopy. Dłoń, która jest bliżej stopy, otwiera nam tułów. Patrzymy za dłonią. Rozciągamy i zmieniamy stronę. To samo. Dłoń, która jest bliżej stopy, patrzy w sufit. Ok. Trucht w miejscu. Ostatnie 10 pajaców i zaczynamy. Ok. W takim razie przechodzimy do pierwszej trójki. No więc tak, pierwsza trójka składa się z następujących ćwiczeń. Zaczniemy sobie Monster Walkiem z dodaniem przysiadów. Tutaj właśnie polecam wziąć większy opór gumy między kolana. Zaraz do tego przejdziemy. Następnie zrobimy glute bridge w leżeniu na plecach, również z większym oporem mini banda między kolanami. A na koniec hip thrust jednonóż. Gotowi? To zaczynamy. Zakładamy sobie mini banda. Nad kolana załóż, nie pod. I robimy 3 kroki w bok. Raz, dwa, trzy. Kończymy przysiadem. Wstajemy, idziemy znowu. Raz, dwa, trzy. Przysiad. U góry zepnij mocno pośladek. Znowu schodzisz nisko na kolana. Lecimy. Jeszcze parę sekund. Przysiad. Góra, zepnij. I wracamy. Dół. U góry mocno zepnij pośladek. Przechodzimy do glute bridge'a. Guma zostaje między kolanami. Ja spojrzę tylko na stopę. Dobra. I góra. Unosisz biodra, na górze mocno spinasz pośladki, dodajesz odwodzenie kolan. Dół, góra, odwodzisz. Pamiętaj, zepnij pośladki. Jeszcze chwilkę. Mocno spinaj. Odwodzimy. 3, 2, 1. Ok. Zdejmujemy minibanda. Przechodzimy do hip thrusty jednonóż. Kładziemy się. U góry mocno spinamy pośladki. Nasza kończyna dolna tworzy wszędzie kąty proste na samej górze. I schodzimy w dół. Cały czas pracujemy na aktywnym pośladku. I 3.
Jeszcze chwilkę. Tym razem tutaj zmieniamy nogę. I stop. Chwilka przerwy, akurat żeby założyć minibanda między kolana. Druga seria tej trójki. Jeszcze chwilka. Ok, trzy kroki w bok. 2, 3, przysiad, zepnij. Schodzimy w dół. Raz, 2, 3, przysiad. U góry mocno zepnij pośladek. Dół. 3, przysiad. Mocno zepnij pośladek. Raz, 2, 3, dół, góra. Kładziemy się. I to samo. Zepnij, odwróć. Góra, bok. Wydech. Wydech na górze. I biodra wysoko, tak wysoko jak tylko możesz, ale nie pogłębiaj lordozy, tylko mocno zepnij pośladek. Poczuj, że jest spięty. I hop. 2, 1. Ok, zdejmujemy. I hip thrust, jednonóż. Druga seria. Hop. Zmieniamy nogę. U góry mocno zepnij pośladek. Cały czas jest aktywny, ale u góry jest maksymalnie spięty. I przytrzymaj. Ok, dobra. I znowu przerwa, żeby założyć sobie mini banda. Ok. 3, 2, 1 i maszerujemy. Raz, 2, 3. Przysiad, zepnij, dół, raz, 3, przysiad, góra, dół. I znowu w bok. Przysiad, góra. Raz, 2, 3, przysiad, góra. Przechodzimy do glute bridge'a.
Ok. I góra. Hop, odwodzimy. Raz. Raz. Pamiętaj, oddychaj, nie pogłębiaj lordozy. Biodra tak wysoko, aż poczujesz maksymalnie napięte pośladki. I 5, 4, 3, 2, 1. Przytrzymaj na chwilę w odwodzeniu. Ok, dół. Zdejmujemy. I hip thrust. Ostatnia seria. Jak tam? Dajecie radę? Dobra. Zaczniemy sobie od lewej nogi. Mocno spięty pośladek, uda ustawione równolegle. U góry udo już jest prostopadle do tego drugiego, tak? Hop, hop, hop. Ciężar ciała mocno napięcie jest, nie na palcach. Hop. Zmień nogę. 2, 3, 4, 5. Jeszcze 3 sekundy. Ok, przytrzymaj u górze chwilę. Mocno zepnij pośladek. Ciężar ciała napięcie. Ok, dół. No. Takim sposobem pierwszą trójkę mamy za sobą. Już mówię teraz, z jakich ćwiczeń składa się kolejna. Mam nadzieję, że jeszcze się nie poddaliście. Kolejna trójka będzie składała się z zakroków ze zgrzewkami. Później zrobimy sobie unoszenie i odwodzenie nogi w planku niskim, czyli na przedramionach, na deseczka na przedramionach, a później porobimy kickbacki również z minibandem między kostkami tym razem, dobra? Już mówię, zaczynamy od zakroków. Chwytamy zgrzewki, jakiekolwiek obciążenie macie. I dobra, patrz na stoper, startujemy i do tyłu. Dodajemy puls, wstajemy na 2, czyli raz, dwa i dopiero wstajemy. Raz, dwa, u góry mocno spinasz pośladek. Cały czas aktywny jest ten nogi, która jest bardziej z przodu. I hop, oddychamy. Jeszcze chwilka.
I hop, dobra, odkładamy zgrzewy. Mini band zakładamy między kostki i robimy deseczkę i patrzę na stoper. Ok, start, odwodzimy i unosimy. Hop. Mocno spinasz pośladek u góry. Hop. Góra, góra. Bok, bok, góra, góra. I jeszcze 3, 2, 1. Ok. Przekładamy minibanda sobie w ten sposób. Jest na kostce, drugi jest pod stopą. I kickbacki u góry, kąty proste wszędzie. Do sufitu sięga pięta, nie palce. Hop, hop, hop. Zmieniamy nogę. Hop, hop. U góry mocno spinaj pośladek. Pamiętaj, pięta idzie mocno do góry i na zewnątrz. Nie palce. 2, 1. Ok. Chwilka teraz przerwy, żeby uszykować sobie zgrzewki. A skrzypią. Dobra, cicho, dobra. I lecimy. Hop. Dodajemy puls. Raz, dwa. Raz, dwa. Ciężar ciała mocno napięcie, tak samo. To jest zasada, jeżeli chcemy aktywować pośladki, to musi być ten ciężar ciała napięcie. Hop. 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 3, 2, 1. Odkładamy zgrzewy. Chwytamy miniband. Między kostki. Ok. Deseczka. Hop, spięty pośladek. Aktywny brzuch i bok, bok, góra, góra.
Oddychaj też. Hop. Góra. Jeszcze parę sekund. Hop, hop. Góra, góra. Ok, przytrzymaj chwilę. Dół. I ustawiamy do kickbacków. U góry, dobra. Hop. Mocno wyprowadzaj ruch z pośladka. U góry, udo z podudziem prostopadle do siebie. W ten sposób ograniczamy zaangażowanie dwugłowego uda. Hop. Zmień nogę. 3, 4. Pamiętaj, pięta do sufitu, nie palce. Hop. I jeszcze 3, 2, 1. Ok. Dwie serie za nami. Chwytamy zgrzewy. Dobra. 3, 2, 1. Jak schodzisz w dół, patrz, żeby kolano nie było za mocno do przodu, tylko jest nad śródstopiem. I 3, 2, 1. Odkładamy zgrzewy. I znowu deseczka, seria trzecia. Aktywny brzuch i startujemy. I raz, i raz. I góra, góra. Jej. Dwa, dobra. Przytrzymaj szeroko. I 3, 2, 1. Kickbacki. Ustawiamy miniband. Gotowi? 3, 2, 1. Góra. Pięta do sufitu.
Mocny wydech na górze. Hop. Nie machasz biodrami. Nie robimy czegoś takiego. U góry mocno spinamy pośladek, biodra są cały czas lewe, prawe obok siebie. Zmieniamy nogę i góra. I spinamy mocno. Ostatnie powtórzenia. Dawaj, dawaj. I 3, 2, 1. Ok. Dół. No kochani, 2/3 treningu za nami. Dobra, zaraz przedstawię trzecią trójkę. Ok, mordeczki, ostatnia trójka przed nami. Już mówię, co potrzebujemy. Dwie zgrzewy zostają, porobimy z nimi sobie zakroki skrzyżowane. Później porobimy glute bridge'a, ale na jednej nodze, bez minibanda tym razem. Skupimy się na świadomym spięciu pośladków, a później porobimy sobie wstania z krzesła bądź kanapy jednonóż w ten sposób. Zaczynamy. Łapiemy ze zgrzewy, ustawiamy się, postawa, brzuch, pilnujemy, żeby był aktywny i lecimy z zakrokami, dobra? Czas, start. Hop. Tym razem bez pulsu. Wstajemy na raz. Staraj się to zrobić płynnie i wstawać z mocno napiętego pośladka. Hop. Hop. Góra. Tu przy okazji oprócz wielkiego zapracują nam mały i średni. Trochę bardziej. Ok. 3, 2, 1. Ok. Odkładamy zgrzewy. Kładziemy się. Tak, wszyscy na to czekali, wiem. I tym razem jednonóż robimy glute bridge'a. Hop. Przytrzymujemy 3 sekundy. Dół. Góra. Świadomie spinaj pośladek. Niech będzie cały czas aktywny. Dół. Góra. Ok. Zmieniamy nogę. Hop. Podnosimy cały tułów. Na górze mocno spięty pośladek, tak żeby uda były u góry równolegle do siebie. Góra. Ok. I siadamy tym razem. Też na to czekaliście pewnie, nie?
I aktywny, w tym przypadku mój lewy pośladek. Ręce możecie trzymać przed sobą. Wstajemy, u góry mocno spinamy. Siadamy. Góra. Hop. Nie robimy czegoś takiego, bo stracimy totalnie napięcie w pośladku. Opuszczamy się również na spiętym, aktywnym pośladku. Z wyczuciem. Góra. Zmieniamy nogę. Hop. Góra. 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 Ok. Chwilka przerwy. Przyszykujemy sobie grzewki. Ja włączę stoper. Ok. Góra. Startujemy. I jeszcze chwilę. Ok. Przechodzimy do leżenia. Lewa noga bliżej pośladków. Zaczniemy sobie z lewej. Góra. Raz, dwa, trzy. Dół. Góra. Trzy. I jeszcze raz. I zmieniamy nogę. Hop. Mocno spięty pośladek. Uda równolegle. Biodra wysoko. Nie w ten sposób. Tylko tak. I jeszcze raz. Dobra. Wstajemy. I przechodzimy do trzeciego ćwiczenia. Ok. Możemy również zacząć od lewej nogi. I hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pamiętaj, w dół. Siadamy również z wyczuciem na aktywnym pośladku. Zmieniamy nogę. Jeszcze chwilę. 2, 1. No i trzecia, ostatnia seria. Chwilka oddechu. I startujemy. Raz. Trzy. Aktywne pośladki. Aktywny brzuch. Wstajemy z wydechem. 3, 2, 1. Odkładamy zgrzewy.
Kładziemy się. I znowu lewa noga, góra, dół, góra i dół. Pamiętajcie, nie robimy czegoś takiego, biodra prowadzą ruch biodra. I zmieniamy nogę, tym razem prawa bliżej pośladków, lewa do góry, hop, 3, dół i raz, dwa, trzy, dół, raz, dwa, trzy, dół. Wstajemy. Trzecie ćwiczenie, po raz ostatni. I szykujemy sobie jedną nogę. Plecy prosto, aktywny brzuch. I wstajemy. U góry dopinamy pośladek. Dół. Góra. Dół. Aktywny brzuch. Zmieniamy nogę. Góra. Ja wiem, że to może być ciężkie. Staramy się jak najmniej bujać ciałem. Pracować na samych nogach, samych pośladkach. Ok. Kochani, dziękuję Wam pięknie. To by było na tyle. Dawajcie w komentarzach znak, jak się podobało, bo nie wiem, czy więcej szykować, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Zapraszam do komentowania i do treningu.